Nikt nie spodziewa się, że w jego rodzinie pojawi się niesłyszące dziecko. Ten moment informacji jest bardzo trudny dla każdej rodziny. Natomiast trzeba wykorzystać ten moment właśnie na to, żeby rozpocząć rehabilitację. Im wcześniej ją rozpoczniemy, tym efekty rehabilitacji i rozwój językowy dziecka na pewno nastąpi. Metoda werbotonalna jest niezwykle cenna w rehabilitacji. Zaczyna się od wywołania głosu, od powtarzania samogłosek, łączenie później je w sylaby i w wyrazy, a to jest najcenniejsze, wypowiadanie wyrazów. Jest to zabawa z dzieckiem, z wykorzystaniem pompona, chusty, bębenka, bączka. Są to takie zabawy naturalne. Dzięki nim rodzic nawiązuje kontakt emocjonalny ze swoim dzieckiem i widzi od razu efekty tej terapii.
Przez muzykę pomagam dzieciom poznawać świat, pomagam im uczyć się mówić. Mamy też dużo ruchu podczas zajęć. Staram się dopasowywać muzykę dzieci do, do ich stanu, w jakim się aktualnie znajdują. Myślę, że to ich rozwija wewnętrznie. Staram się też wprowadzać w moich zajęciach element takiej relaksacji, właśnie odpoczynku, żeby dzieci miały chwilę oddechu i zabawy. <laughs>
Dzieci mają do czynienia z rehabilitantami, terapeutami, którzy są wysoko wyspecjalizowani. Praca z małym dzieckiem jest zajęciem bardzo trudnym. Oni potrafią wykorzystać całą swoją wiedzę, żeby uczyć dzieci wyjścia z ciszy, rozumienia, słyszenia i mówienia. Rzeczą zupełnie wyjątkową jest nagle błysk w oku dziecka, które powtarza słowo. I nagle rodzic, który mówi, to jest pierwszy raz, jak to dziecko powiedziało to słowo. Mamy takie opowieści z najważniejszym chyba słowem, jak dziecko po raz pierwszy powiedziało do mamy mamo. Wtedy w ogóle to, co się robi, ma absolutny sens.
Widzimy, że ta praca z nim codzienna daje bardzo duże efekty i dzięki temu Kacper ma szansę rozwoju i mowy, i słuchu, ale także nabywa innych umiejętności, uczy się, zapamiętuje.
Staramy się poruszać za dzieckiem, zmieniamy te zabawy, tak żeby to dla niego było atrakcyjne i żeby dziecko nie zniechęcało się przede wszystkim do tych ćwiczeń. Jeżeli nam coś nie wychodzi, zostawiamy, próbujemy za, za jakiś czas powrócić do danych elementów.
Na pewno na początku to szok, no bo nikt się nie spodziewał takiej wady słuchu u dziecka. Ma dwa latka, już zaczyna mówić, no, no słyszeć słyszy bardzo dobrze.
Przynajmniej my to widzimy.
No tak.
Przede wszystkim. Tylko tą pomoc no, trzeba jakoś zdobyć. Początek jest ten najgorszy.
Potem już idzie.
Dla nas to jest takie, takie wszystko nowe, bo u nas nikt nie, nie, nie zdarzyło się w rodzinie takiej, takiego po prostu przypadku, żeby ktoś miał głuchotę, bo u niego jest nabyta po chorobie. Mamy panią z Dźwięków Marzeń, która przychodzi do nas do domu, bardzo dużo nam pomogła. To dopiero teraz tak w praktyce wychodzi, co jest potrzebne i, i to trzeba się uczyć, uczyć i uczyć razem z dzieckiem.
Rodzice też oczekują jakichś efektów, żeby dziecko zaczęło mówić, żeby coś się nam pojawiło. I wreszcie jest jakby rezultat tej naszej ciężkiej pracy paromiesięcznej, czy tam rocznej, czy dwuletniej. Tak? Także praca jest ciężka, ale daje bardzo dużo radości.
Bardzo nam pomogła fundacja. Praktycznie dzięki niej dużo rzeczy żeśmy się nauczyły. Jak przede wszystkim my rodzice, jak mamy pracować z córką. Przyjazdy pani logopedki też dużo pomogły. Córka była po prostu zachwycona.
Zuzia na szczęście ma taki niedosłuch umiarkowany. Jest zaparatowana od dwunastego miesiąca życia w zasadzie. Świetnie się rozwija. Po prostu trzeba wierzyć, że będzie dobrze.
Obecnie rozwój mowy i słuchu w zasadzie odbywa się przy bardzo silnym wsparciu specjalistów. To tutaj nie mówię tylko pod kątem dzieci, które są rehabilitowane, ale również nas, rodziców, ponieważ to dla nas też organizowane są warsztaty.
Dobry terapeuta, który pracuje z dziećmi niepełnosprawnymi, to przede wszystkim powinien mieć na pewno, oprócz tej takiej ogromnej wiedzy, ponieważ każde dziecko jest inne, jest indywidualnością, no to powinien mieć duże serce, ponieważ najlepszymi psychologami są dzieci. One decydują o tym, z kim podejmą współpracę i jak będą, i jak będzie ta współpraca wyglądała.
Do programu Dźwięki Marzeń zostałam zaproszona sześć lat temu i wtedy zgodziłam się bardzo spontanicznie zostać jego ambasadorką. Istnienie tego programu jest tak naprawdę jednym z, z najpiękniejszych, najlepszych, najskuteczniejszych, jakie są realizowane tutaj w Polsce. Mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że jestem dumna i szczęśliwa, że jestem w tym programie, bo wszystko to, co się tutaj dzieje, jest absolutnie nie do przecenienia.